No cześć, siemanko, z tej strony Pablitoo i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale w zupełnie nowych okolicznościach, w zupełnie jakby innym formacie, ponieważ kamera, jak widzicie, nie jest statyczna, tylko lata tak jak chce. Jakiś czas temu na swoim Instagramie robiłem ankietę, czy mielibyście ochotę zobaczyć, jak wyglądają moje przygotowania do nagrywania filmów dla Was. No i większość z Was wskazała, że byłaby chętna na zobaczenie takiego filmu, stąd też ja dzisiaj postanowiłem, że coś takiego dla Was nagram. A więc pokażę Wam jakby krok po kroku od tego, od czego zaczynam, zanim zacznę nagrywać film, jak później wygląda ustawianie mojego super sprzętu e, oraz co widzicie Wy, a co widzę ja, kiedy do Was gadam i co nagrywam. Więc mam nadzieję, że to wideo będzie dla Was interesujące, no i zapraszam serdecznie na odcinek. A więc na wstępie wszystko przede wszystkim zaczyna się od mojego zeszytu. On był bodajże, ja ten zeszyt ze Stranger Things miałem w którymś boksie, bodajże w Pixel Boxie któregoś razu i e, oczywiście zeszyt leżał niewykorzystany, bo jestem osobą, która ma pełno zeszytów, e, których do niczego nie wykorzystuje, bo jest e, mi szkoda. Ale wszystko zaczyna się od tego zeszytu i tutaj między innymi, no tutaj macie na przykład spis moich serii, później jest bardzo mało zapisanych stron, ze względu na to, że ja oszczędzam wszystko i po prostu wszystko sprawdzam. Także w tym zeszycie, nie chcę pokazywać Wam dokładnie, bo tu są też pomysły na inne filmy, a jednak chciałbym, żebyście byli lekko zaskoczeni, chociaż tym dla Was wrzucę. E, wszystko zaczyna się od tego zeszytu, ja sobie tutaj zapisuję moje pomysły na wideo i później po prostu sobie go przeglądam w trakcie, e, jeżeli na przykład przygotowuję się już do tego, że chcę coś nagrać, no to przeglądam sobie ten zeszyt i widzę, co na przykład miałem, co mi wpadło do głowy i co chciałbym dla Was nagrać. Dlatego też wszystko zaczyna się od tego miejsca. Wszystko zaczyna się właśnie w takim razie od zeszytu. Tam są wszystkie pomysły spisane, tam są nawet rozpisane jest cały miesiąc datami, kiedy jaki film wjedzie, dlatego że ja mam zazwyczaj te filmy nagrane trochę do przodu, więc na przykład dajmy na to, jeżeli coś nagrywam w sobotę, to najprawdopodobniej widzicie ten odcinek w czwartek albo nawet w jeszcze następny poniedziałek, jeżeli uda mi się oczywiście wyrobić ze wszystkim. No i tak to wygląda. Zaczyna się wszystko od tak naprawdę pomysłu i od zapisania go w zeszycie, z którego później ja czerpię jakby, um, może nie pomysł już, no bo to już samo w sobie jest pomysłem, ale jakby czerpię z tego to, że wiem, co powinienem nagrać, albo wiem, co chciałem nagrać i mogę faktycznie na przykład się za to zabrać, jeżeli mam na to sprzyjające warunki, no bo wiadomo, niektóre rzeczy trzeba kupić albo muszą nastąpić odpowiednie warunki, aby mógł takie coś nagrać. Tak ogólnie to siedzimy teraz na moim żółtym fotelu, czyli na miejscu, od którego tak naprawdę wszystko się zaczęło. Powstawało na tym fotelu całe intro, moje stare intro, gdzie jeszcze możecie usłyszeć Jeffree Stara. To tutaj na tym fotelu właśnie powstawało wszystko. Na tym fotelu były nagrywane moje pierwsze odcinki na tym kanale.
E, przypuszczam, że jeszcze będę na nim nagrywał, no bo to jest bardzo fajne miejsce do nagrywania i bardzo wygodne przede wszystkim. Więc pokażę Wam teraz, jak to wygląda, co widzicie Wy, a co widzę ja z mojej perspektywy, gdy nagrywam dla Was wideo tutaj w tym miejscu. Ale zanim, to chciałem Wam jeszcze pokazać, jak wyglądał cały set mojego intra, gdzie jeszcze śpiewał Jeffree Star w czołówce. Ogólnie słuchajcie, tutaj za moim narożnikiem, za moją kanapą jest schowane to całe białe tło, na którym to wszystko było nagrywane. Nie zwracajcie uwagi na syf, w końcu to za narożnikiem, więc chyba nikt z Was nie może pochwalić się idealną czystością, a przynajmniej większość. I to intro było nagrywane dokładnie w tym miejscu. To, to całe tło było rozwieszone tutaj na żabkach razem z tymi zasłonami. I to tło zostało rozwieszone już bodajże dosyć wcześnie. To była zima, pamiętam jak ja to nagrywałem. E, tutaj jest ten mój fotelik, on wygląda w ten sposób. Cało, cała ta reszta, która jest za fotelem, czyli ta lampa, to, to białe, ta biała skrzynka, no i oczywiście podnóżek, na którym wciąż leży zeszyt, wszystko jest schowane, żeby na nagraniu to nie przeszkadzało. E, tło było właśnie rozwieszone tutaj w tym miejscu i ja musiałem czekać do późnych godzin wieczornych, a w zasadzie do nie tak późnych, ale aż będzie zupełnie ciemno na dworze, żeby nie przebijało mi to okno y, przez y, to tło. Więc to wszystko było nagrywane, było rozwieszone bodajże o godzinie jakoś piętnastej, a nagrywane dopiero wszystko zaczęło być o godzinie po, powiedzmy jakoś dwudziestej może. E, ta bluza jest by the way jednym z, ze jednej, jedną ze stylizacji z tego intra, więc myślę, że może być dosyć Wam znana, jeżeli jesteście ze mną od początku, a mam nadzieję, że takie osoby są. Intro było nagrywane właśnie tutaj w tym miejscu, ja się przy tym bawiłem super ekstra zarąbiście, później lepiej bawiłem się jeszcze przy montażu. Tak ono, nie? Ja będę udawał, że nie. Bo w ogóle to intro było dla mnie, znaczy dla mnie, ja to intro wymyśliłem już sobie dosyć, da, dosyć wcześnie, jeszcze zanim w ogóle wiedziałem, jaki, jak będzie nazywał się ten kanał, na którym ja to nagrywam. A nazwa wzięła się tak naprawdę stąd, że mój pierwszy kanał z grami nazywa się ElPablitoo, na którym nagrywam dosłownie raczej tylko gry, wszystko co związane właśnie z grami, z takim geekowskim światem. No a chciałem pokazać na drugim kanale trochę jakby inną stronę siebie, więc nazwałem po prostu The Otter Life of ElPablitoo i tutaj słowo otter, czyli wydra, jest jakby trochę grą słów związaną z wydrą i słowem other po angielsku, czyli inne. E, czyli przesłaniem było generalnie inne życie ElPablitoo, a stwierdziłem, że wybiorę sobie na swojego takiego pupilka zwierzaka, którego wykonała dla mnie Jelon, którą serdecznie pozdrawiam, jeżeli to ogląda. Właśnie wybiorę sobie wydrę i zrobiło się wydrzaste życie ElPablitoo, więc myślę, że e, ja akurat się strasznie jarałem tą nazwą, mega mi się ona nadal podoba, więc jestem mega z tego zadowolony. Ale taki, taka jest historia jakby początku tego wszystkiego i jak to się stało, że tak się stało. I teraz to, co widzicie, to jest mniej więcej, mniej więcej, no bo stoi tutaj ta lampa, stoi tutaj ten Ta, ta, ta skrzyneczka biała. To jest mniej więcej to, co wy widzicie, kiedy ja nagrywam wideo tutaj na żółtym fotelu. A teraz pokażę wam, co widzę ja, <laughs> kiedy mówię do was, e, nagrywając to. Oczywiście to nie będzie jakby taki pełny look, ale mniej więcej tak to wygląda z mojej perspektywy. Tak, to jest mniej więcej to, co widzę ja, czyli świecący softbox. No i tutaj jest stojak. Jest stojak na mój telefon, bo nagrywam to wszystko telefonem. E, tutaj właśnie na tym stojaku zazwyczaj on spoczywa, nagrywa mnie. No i jak wiecie, nie mam za bardzo podglądu, więc na szczęście nie mieszkam tutaj sam, więc jest zawsze ktoś, kto może skontrolować, czy aby mieszczę się w kamerze i czy wszystko widać. No i tutaj jest softbox, taki chyba najbardziej klasyczny z klasycznych softboxów, który właśnie świeci mi w twarz i sprawia, że jestem widoczny w momencie, gdy zakrywam zasłonę. Teraz jesteśmy w innej miejscówce, w jakiej nagrywam te wszystkie rzeczy i to jest moja sypialnia, która, abym mógł tutaj nagrywać sobie, wymaga pewnych przemeblowań, więc to nie jest tak, że ja sobie wesoło siadam, wszystko jest już przygotowane i po prostu sobie mówię to, co chcę. No niestety nie. Tutaj muszę się trochę napracować, muszę zrobić małe przemeblowanie, więc to nie jest już tylko odsunięcie pewnych rzeczy, a właściwie niemalże cała zmiana wyglądu tego pokoju, w którym ja zazwyczaj siedzę, przy którym nagrywam i aby wszystko było tak, jak powinno być, to to biurko muszę odwrócić w drugą stronę. Krzesło jest wtedy po tamtej stronie. Tutaj jest szafa z lustrem, do której zdarza mi się, że odwracam się podczas nagrywania filmu, także hello. Zresztą szafę powinniście kojarzyć, bo kiedyś nagrałem takie wideo pod tytułem Sprzątam w szafie i gadam, więc jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to ono jest tutaj, teraz w tej chwili się wam wyświetla karta. To wideo powstało wtedy z totalnej nudy, bo byłem sam w mieszkaniu, nie miałem co ze sobą zrobić, więc po prostu wydarzyło się takie wideo. I wtedy tutaj jest telewizor, tutaj z reguły stoi softbox, mniej więcej tutaj, tam jest wtyczka za tą komodą, a tutaj y, stoi stolik, na którym stoi właśnie stojak, y, który trzyma mi telefon i do którego gadam. I o tyle jest spoko, że wtedy tutaj w telewizorze odbija mi się moja twarz od telefonu i po prostu mogę ustalić, czy jestem widoczny cały w telefonie i czy dobrze się nagrywam, czy nie. Już nie chciałem wam tego nagrywać, jak to wygląda z mojej perspektywy, no bo możecie się chyba raczej domyślić, jak to wygląda z mojej strony. No więc jak już wszystko mam ustawione, cały sprzęt, pomysł na wideo jest, potrzebne materiały są, wszystko jest, no to przychodzi pora na mój makijaż. Co mam tutaj na myśli? Makijaż mówiąc, mam tutaj na myśli to, że ja mam ogólnie przetłuszczającą się cerę, która bardzo mocno odbija się momentami od tego softboxa i to widać na nagraniach, ja to widzę na przykład. Już nie będę mówił, w których wideo jest to szczególnie widoczne, jeżeli śledzicie, to pewnie zauważyliście pewne błyski na mojej twarzy i to nie jest rozświetlacz, więc yy, przychodzi czas na mój makijaż, żebym po prostu nie świecił się w kamerze i nie wyglądał, jakbym nie spał trzy dni, bo mam również podkrążone oczy zawsze, takie mam. Także nie wiem, jeżeli będziecie mieli kiedyś ochotę zobaczyć, jak wygląda takie takie moje malowanie się do wideo, no to dajcie mi znać w komentarzach, może coś dla Was przyszykuję, może uda się takie wideo stworzyć, jeżeli będziecie oczywiście chętni, aby to zobaczyć. Także już później, już jak jakby cała moja twarz jest zrobiona i jestem w stanie zaakceptować swoją twarz, no to później właśnie zaczyna się całe nagrywanie. Z reguły to jest tak, że ja to robię bez żadnego scenariusza, więc to wszystko, co ja mówię, to jest raczej y, spontaniczne i nie do końca zawsze przemyślane. Stąd na przykład, jeżeli wy widzicie wideo, które trwa powiedzmy, nie wiem, dziesięć piętnaście minut, no to ono było nagrywane powiedzmy około czterdzieści minut razem ze wszystkim, razem z jakimiś dublami, razem z tym, że coś mi się nie udało, coś się wysypało i trzeba było zrobić to raz jeszcze. A więc y, trochę to trwa. Biorąc pod uwagę, że też mam jakby taką swoją pracę, że tak powiem prawdziwą, do której chodzę codziennie, to tak naprawdę swobodne nagrywanie mogę mieć tylko w weekendy, kiedy jestem jakby od tego odłączony, mogę sobie wszystko pomontować, mogę sobie wszystko porobić, aby właśnie w ten poniedziałek i w czwartek zawsze pojawiło się jakieś nowe wideo. Później jak już się nagadam, już jak wideo jest stworzone, ja już, już jest wszystko nagrane, no to oczywiście zrzucam to wszystko z telefonu na swojego laptopa, no i wtedy zaczyna się całe montowanie tego wszystkiego, czyli wstawiam sobie intro, wstawiam sobie to, co chcę powiedzieć, te wszystkie dźwięki, wystrzały, no każdy z nas wie, jak wygląda mniej więcej montaż. Jest szukanie muzyki z jakichś tam darmowych archiwów muzycznych, żeby właśnie w tle coś tam sobie zawsze fajnego grało, żeby to się przyjemnie oglądało. Mam nadzieję, że oczywiście przyjemnie się ogląda, bo w sumie ja raczej swoich filmów tak raczej nie oglądam później, tylko później widzę je przy montażu. No i później jest, y, takie wideo jest podpisane, ja wklepuję sobie do swojego magicznego zeszytu, że to wideo jest już nagrane, stawiam przy nim ptaszka, no i wstawiam sobie w kalendarz datę, kiedy to wideo zostanie opublikowane. Później oczywiście jeszcze po tym wszystkim robię zdjęcie na miniaturkę, obrabiam to wszystko, no i później jest efekt finalny, znaczy efekt finalny, nie wiem, czy jest takie słowo, czy tak się mówi. Później jest efekt tego wszystkiego, co robiłem, które wy już oglądacie później na YouTubie. A właściwie tak naprawdę to jest chyba już wszystko z tego, jak to, jak to, jak wygląda całe moje przygotowanie. Jakby znacie wszystkie kroki od samego początku do samego końca, kiedy już wideo jest na YouTubie. I tak naprawdę nie mam o czym więcej opowiadać. No jakby ominąłem ten krok cały z makijażem, no bo no, to nie jest wideo o tym. Tak jak wspominałem, jeżeli macie ochotę, żebym coś opowiedział o tym, jak to wygląda, jakich kosmetyków używam i tak dalej, jeżeli Was to ciekawi, no to jak najbardziej dajcie znać, ja to Wam nagram, wrzucę i pokażę. Bardzo chętnie się tym z Wami podzielę. A tymczasem co? Myślę, że będę w takim razie już kończył. Nie wiem, czy taka forma wideo Wam się podobała, czy w ogóle dla Was to wideo było interesujące, ale skoro zagłosowaliście na tak, to mam nadzieję, że chcieliście takiego filmu. Dlatego bardzo Wam dziękuję dzisiaj za oglądanie. Oczywiście zapraszam Was na mój Instagram, gdzie możecie brać udział właśnie w różnych ankietach, które się pojawiają. Pamiętajcie, żeby zostawić po sobie łapkę, zostawić po sobie jakiś komentarz, dajcie znać, jak wideo Wam się podobało, czy macie ochotę coś jeszcze zobaczyć, ten makijaż na przykład przede wszystkim.
No i przede wszystkim pamiętajcie, aby zostawić po sobie subskrypcję, kliknąć też dzwoneczek, aby być ze mną na bieżąco ze wszystkimi filmikami, które wrzucam. Jeżeli jesteście zainteresowani, to jak najbardziej zapraszam i zachęcam. Mam nadzieję, że się zobaczymy w kolejnych filmikach. Także na tą chwilę bardzo Wam dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. Na razie, cześć!